bo chce ratować syna. Że przychodzi żona, bo, bo jej mąż tkwi w nałogu, a ona chce pomóc mu jakoś z tego wyjść. Że przychodzi ojciec bezradny, bo gdzieś jego dziecko, co nie radzi w życiu, popadło w nałóg. Dzwonią przyjaciele, bo, bo, bo ich znajomy potrzebuje pomocy. Najbliżsi walczą o, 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 o takie zwycięstwo w życiu swoich bliskich. Zawsze dochodzimy do takiego momentu, do takiego momentu zrozumienia, że ci, o których się staramy, o których się martwimy, czy, czy walczymy, walczymy, powinni zrobić coś sami dla siebie. Coś sami powinni w swoim życiu wykonać. I rozumiemy to, że bez ich udziału, bez ich zaangażowania w to, co my się martwimy, to, z czym my walczymy, to, o co my się staramy, bez ich udziału nic się nie wydarzy. Podsumowując list do Kolosan, odnoszę wrażenie takie, że apostoł Paweł to właśnie chce wyrazić. Modlimy się, abyście wzrastali w poznaniu Chrystusa. Tak, mówię troszkę o treści listu. Zachęcamy, abyście żyli zgodnie z niezwykłą przemianą, jaką dokonał w was sam Bóg. Staramy się nauczyć was, czym jest Kościół, czym jest wspólnota. Mówimy wam o zagrożeniach, jakie niesie ze sobą dewocja. Zachęcamy do przyjacielskich i, i braterskich i wielkodusznych relacji w Kościele. Organizujemy kursy dla małżeństw i konferencje dla młodzieży. Uczymy pracowników, aby byli lojalni wobec swoich pracodawców, a tych, którzy mają władzę nad ludźmi, żeby pomagali ludziom się rozwijać. Ale to, co z tym robicie, to, co z tym zrobicie, z tą całą nauką, z tą całą zachętą, którą dla was przekazujemy, zależy od was. Więc moja zachęta, zróbcie coś dla siebie. Czytajmy fragment, krótki dzisiaj, bardzo krótki fragment listu do Kolosan apostoła Pawła z czwartego rozdziału od drugiego do czwartego wersetu.
Bądźcie wytrwali w modlitwie, czujni w niej i wdzięczni. Módlcie się przy tym i za nas, aby Bóg otworzył nam drzwi dla słowa w celu rozgłoszenia tajemnicy Chrystusa, z powodu której jestem też więźniem, abym ją przedstawił jak należy. Zróbcie coś dla siebie, módlcie się. Paweł podaje takie trzy ważne czynniki, tak to nazywam technicznie, które są niezbędne w modlitwie. W modlitwie skutecznej, w modlitwie, w modlitwie, która ma przynieść jakikolwiek owoc. I pierwszym tym czynnikiem jest wytrwałość. A mówi, w modlitwie bądźcie, bądźcie wytrwali. Mam w pamięci historię, którą opowiedział Pan Jezus do swoich uczniów, aby ich zachęcić do wytrwałości, aby nie rezygnowali w takich chwilach, kiedy nie ma nawet odpowiedzi na modlitwę, żeby, żeby nie, nie spoczywali, ale żeby coś robili z tym. Chciał zachęcić ich po prostu do wytrwałości. A historia jest o pewnej wdowie, która poczuła się zagrożona i szukała pomocy. I okazało się, że w mieście, w którym mieszkała, jest sędzia. Jeden sędzia na całe miasto. Ale co gorsza, a, ten człowiek nie był czuły na ludzką krzywdę. A mam wrażenie też, że nie był też czuły na sprawiedliwość. I u takiego sędziego wspomniana wdowa szukała pomocy. I śledząc tą historię, dochodzimy do momentu, kiedy wiemy, że ona uzyskała tą pomoc. Że coś osiągnęła. Normalnie, gdyby, gdyby, gdyby ktoś dał mi tą historię jako przykład do wytrwałości, gdyby ktoś mi taki obraz narysował, to raczej nie potraktowałbym go poważnie. Ale tą historię opowiedział Jezus, zachęcając do tego, aby nie ustawać, aby nie wątpić, aby być wytrwałym, że być może, być może zwlekanie z odpowiedzią na modlitwę jest jedynym sposobem, jakiego używa Bóg, aby nauczyć nas wytrwałości.
Być może to jest jedyny sposób, jakiego używa Bóg w naszym życiu, może najdelikatniejszy, że nie ma odpowiedzi na naszą modlitwę, po to, aby nauczyć nas wytrwałości, aby nie rezygnować. Kiedyś przeczytałem wypowiedź pewnego człowieka, z którą tak bardzo się utożsamiam. On napisał tak, tak powiedział. Nie oczekuję, że modlitwa cokolwiek ułatwi. Nie oczekuję, że modlitwa odejmie mi problemów, ale oczekuję, że da mi wewnętrzną siłę. Nie przestał walczyć. Wytrwałość jest moim sposobem wyrażenia wiary. Czujni. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie upadli w czasie próby. Duch wprawdzie jest pełen chęci, ale ciało słabe. Znowu przytaczam tutaj słowa Jezusa. On te słowa skierował do zasypiających uczniów w ogrodzie Getsemane. Miało to miejsce tuż przed tym momentem, kiedy zgraja uzbrojonych ludzi przyszła po niewinnego człowieka. I gdy analizowałem ten moment, ten fragment, tą, tą całą okoliczność, gdy zatrwożony Jezus przychodzi do swoich uczniów i mówi do nich: czuwajcie i módlcie się, abyście wytrwali w chwili próby. To odnoszę wrażenie, jakby Jezus mówił o sobie, się bał. On chciał wypełnić wolę Ojca. Do tego był zachęcony, do tego miał wewnętrzne pragnienie. I się bał tego, co ma nastąpić. Moja dusza jest zatrwożona.
Jezus wyraża to, co przeżywa sam. I wie, że gdyby się nie modlił, wie, że gdyby nie rozmawiał z Ojcem, gdyby nie prosił Go, nie miałby siły przejść przez próbę. Modlitwa zdaje się być jedyną receptą na to, aby przejść przez próbę. Gdy zawodzę Boga, gdy zawodzę Jego miłość, gdy zawodzę Jego łaskę, zdaje się na obietnicę, że, że Jezus modli się za mnie. Że modli się za mnie tak, jak kiedyś y, modlił się za Piotra. Nie o to, y, abym nigdy nie został poddany próbie. Nie jest to tak, że Jezus się modli, Ojcze, nie, nie poddawaj go nigdy próbie, nie poddawaj ich nigdy próbie. Ale też nie modli się o to, Ojcze, żeby on nigdy nie zawiódł. Niech uniknie próby, aby, aby, aby nigdy nie, nie było zawodu w jego życiu. Jezus się modli y, o to, aby wykorzystać próbę, nawet jeśli ona skończy się jakąś porażką. Jeśli w naszym mniemaniu nie przejdziemy tej próby, to nawet to, Jezus się modli, aby nawet to wykorzystać do, do uformowania, formowania mnie w kogoś przydatnego w Jego królestwie. Kogoś, kto chociaż trochę będzie Go przypominał. Dlatego, że Jezus sam przeszedł przez próbę. Czytałem, że nigdy Jezus nie posyła nas w miejsce, w którym nie był sam. Że nigdy nie każe nam iść drogą, której nie przeszedł sam. Że nigdy nam nie, nie daje doświadczenia, którego nie doświadczył sam. Że we wszystkim jest przed nami, że we wszystkim nas poprzedza. Ta Jego zachęta, czuwajcie. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie upadli w czasie próby, abyście nie przegrali próby. Eee, wdzięczni. Czasem potrzebuję w swoim życiu, tak miałem kilka takich momentów, że potrzebowałem kilku dni, e, aby zaszyć się w jakiejś e, takiej samotni, bez, e, bez informacji dopływających z zewnątrz, bez telefonu, e, bez komputera, a nawet bez ludzi.
Pewien czas mam takie pragnienie, żeby po prostu gdzieś uciec. E, po to, żeby nie, że już czegoś wszystkiego mam dość, tylko że potrzebuję mieć relację z Bogiem. Potrzebuję mieć taki czas, który spędzimy tylko we dwóch. Czytałem kiedyś o człowieku, który, aby zrealizować podobny plan, wynajął sobie taki, taką komnatę, taki pokój, taką celę w zakonie. Zakonnik, który go odprowadzał do tego jego pokoju, na odchodne powiedział mu coś takiego. Powiedz mi, czego potrzebujesz. Czego powiedz mi, czego potrzebujesz. A ja nauczę cię, jak bez tego żyć. Wiecie, to, to nie jest problem, ani grzech wyrażać swoje rozmaite potrzeby w modlitwie. To nie jest problem. Bóg nawet nas do tego zachęca, abyśmy wszystkie prośby do Niego przynosili. Wszystkie. Skuteczne, nieskuteczne, mądre, niemądre, ciężary większe, mniejsze, żebyśmy przynosili do Niego, żebyśmy swoje modlitwy powierzali Mu. To nie jest problem, o cokolwiek Boga prosić. Nie jest problem ani grzech prosić Boga o najbardziej przyziemną rzecz. To nie jest problem. Problemem jest brak wdzięczności. Problemem jest to, że nie widzimy, ile Bóg nam daje. Bóg nie oczekuje od nas wdzięczności za coś, czego nie mamy. To byłoby nie okej. Czeka na wdzięczność za to, co nam dał. Brak wdzięczności wyraża, e, wyraża taką postawę, że Bóg jest na moich usługach a, i że musi wysłuchiwać moich modlitw i że muszę dostać wszystko, czego potrzebuję.
I musi zaspokoić każdą moją potrzebę? Ale wiem, że Bóg nie musi. Dobrze jest pamiętać, że, że każda modlitwa wysłuchana i niewysłuchana jest objawem Bożej łaski i Bożej miłości. Czasem dla naszego dobra Bóg nie wysłuchuje naszych modlitw. Są niemądre. Razy spotkałem się w życiu, kiedy ktoś się modlił. Kiedyś pamiętam taką historię, jak pewna siostra modliła się o drugą, o chrzest Duchem Świętym. Pamiętam jej gorliwą modlitwę. I takie słowa. Ojcze, ja stąd nie wyjdę, my stąd nie wyjdziemy, dopóki ona nie zostanie chrzczona Duchem Świętym. I tak sobie myślę, o ja cię, to chyba przyjdzie nam tu zamieszkać. Czasem dziękuję Bogu, że nie wysłuchuje modlitw. Dlatego, że prowadzi nas to do wytrwałości, do nauki, do rozpoznania Bożej woli. Problem jest, gdy się obrażamy na Boga za to, że czegoś nam nie dał. Ale to, co mówiłem kilka tygodni temu, nawet jeśli jedynym dziełem, dziełem Chrystusa w naszym życiu byłoby tylko odkupienie nas z grzechów, tylko. Nasze serce powinno być wdzięczne, bo dostaliśmy wszystko. Dostaliśmy całe niebo. Całe życie wieczne. Bez chorób, bez koronawirusa. Dobrze jest pamiętać, że Bóg nie musi, ale jeśli coś od Niego otrzymujemy, to znaczy, że On chce nam to dać. Aby modlitwa miała sens, tak, taka właśnie powinna być. Wytrwała, czujna, pełna wdzięczności. I nie zapominając o tym, że gdy się modlimy, robimy to dla siebie. Jak doskonała modlitwa, jeśli, jeżeli w ogóle taka istnieje, doskonała modlitwa, służy komuś, komuś innemu niż ja. Ktoś kiedyś powiedział, że upodobniamy się do Boga, kiedy dajemy siebie innym.
Podobni do Chrystusa, kiedy poświęcamy siebie innym. Odrobinę swego życia damy innym. O tej modlitwie będę mówił za tydzień. Modlitwie doskonałej. Amen.